No jeszcze raz, jeszcze raz. Stop, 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 stop. Za często prujecie. Stop, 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 stop. No czego kurwa kurwa, co mam z tym Oskarem? Stefan i Kuba, kurwa, nie pruć. Marcin, daj kamienia. No nie, po co i po co, po co? Tak. Smoczyca jakby tu... No nie strzelaj, żeż w nią do kurwy nędzy. Filip, czemu ty tym kurwa rzucasz? Stefan, wyjmij kurwa łuk tak jak miałeś wcześniej. Dziękuję. Nie, niech tylko Szymon kurwa raz trafi, a reszta ma celować, nie wiem, nad smokiem, obok smoka, tak żeby kurwa go nie trafić. Więc strzelacie. A ty nie ruszaj się tym dobra. No czemu wy kurwa... Przed chwilą... Ej, kurwa! Ej, czy ja naprawdę kurwa mówię jakoś, nie wiem, niewyraźnie mnie nie rozumiecie, czy...